Zobacz tutaj, patrz. Coś ci pokażę. Pa, jeden. A tutaj, tutaj drugi. Jest co zbierać, elegancko. Dobra, wyciągamy go. O, jaki ładny, po. Ale ma główkę. Już widzę, że będzie dobra sztuka z niego. Po, jaki ładny. <laughs> Tutaj to chyba jakiś ten sierp. Ale zobacz, no te, ten ktoś rozdeptał. A ten, bo jaki ładny, wybarwiony. O! I dwie sztuki obok się, zobacz. O, jest co zbierać. <laughs> Takie rzeczy to najbardziej cieszą. Czekaj, coś tu jeszcze jest, trzeba się rozejrzeć, może jeszcze jakiś rośnie. Szkoda, że tak późno wyszedłem. Trudno, przyjdziemy się, zobaczymy. Czekaj, bo to... O. <laughs> Pa, w liściach tam nie podejrzewałem, że tutaj coś będzie. Zobacz, pa. Bo jaki ładny. O. Śliczna sztuka. O, ale on taki trochę miękki. Nie wiem, jak tam z czapą będzie. Trzeba będzie sprawdzić. Nie, ładny. Dobra. O! <laughs> Pa, na dole był. Ej, jakieś strzygi latają. Zobacz, jaki ładny rósł. O. Opa. <laughs> Ja go minąłem. O, jaki ładny. Czekaj. O. Cicho, cicho. O, widać, wracamy z powrotem do macierzy i nagle grzyby się pojawiają. Tak to nic nie było. Ładna sztuka, bardzo.
No bo widzisz, jak ty...
Uhuhu. Coś tutaj... <laughs> Co to tutaj rośnie? O, kolejny. No jak zobacz. Po jaki ładny, po jaka długa nóżka. Trzeba delikatnie go przykręcić. O, tu zamykamy. Zobacz. O. Zaraz zobaczymy, widzicie go? Ja go, ja go już widzę. O, dla mnie już tutaj on siedzi, ba, jaki ładny. O, dawaj go wyrwiemy. Ops. O, jest. Jedna, druga, czekaj, czekaj, czekaj. Haha. I tutaj gdzieś trzeci był, a jest, dobra. Zaraz podejdziemy do niego, o. Taki trochę bladziutki. Ale jest. O, czekaj, ciągniemy go, że to jakaś tanie była. O, i trzy. Masz coś? Masz? To ja idę do ciebie. O, i już jest kolejny, patrz, trzy sztuki. Widziałeś pan? Tak się zbiera grzyby. <laughs> Czekaj, bo gdzieś tutaj jeszcze widziałem jednego. Idziemy. A, widzę go, widzę.
O. Ale to chyba nie jest prawdziwek. To koźlak, tak mi się wydaje, że to jest koźlak. Nie wiem, czy widzicie go. Czekaj. O. O. Ta, to koźlak. Tu zakryjemy. To koźlaki i dwa koźlaki i dwa prawdziwki. <laughs> Żeby jaki szatan nie był. Czekaj, czekaj. O, no, ty, ale jakiś on taki suchy. O, tutaj tu sucho miał, dlatego nie wyłaził. O, no, ale zobacz, jaki ładny. Czekaj, widzę tam.
Szatan, sz, szatan to się fioletowy robi, nie? Pod tym odmianą.
Nie, szatan to jest... Yy... Szatan generalnie to jest... ma inną barwę. I... Nie, to nie jest ten. Jest, jest różowy, jest gorzki, zależy w jakim regionie Polski. O! Nic nie ma. Jakieś o, muchomory, nie muchomory. No co coś tutaj wystaje. O, spod tego, ale nie wiem, co to jest. Może być, że to muchomor, a może być, że to jest prawdziwek. I proszę państwa, to jest prawdziwek. <laughs> O, ładna główka. O, trzonek gruby. O człowieku, o, jak siedzi, ty. Ojej, ciężko go wyciągnąć. O, czekaj. O! <laughs> Jest. Ty, jaki głęboko siedział, pa. O, aż chrupnął. Także nawet w takich miejscach może coś być. Ja tam jestem zadowolony. Szkoda, że tylko jeden. Mogłoby trafić jakaś kosa tutaj, że wiesz. <laughs> Z pięćdziesiąt sztuk na raz. I już myślałem, że to kolejne. Jednak nie. Także o, w takich dziwnych miejscach, o, gdzie lasu nie ma, też można trafić. Jak to mówią, w ślepej górze to i ziarnko się trafi. <laughs> Ty pa, wracam już tak nieporadnie się rozglądam. Co, co tu jest, wiesz, coś tego, tego, patrzę, a to pa, kolejny. Pa, jaki ładny. Ten to w ogóle jakiś malutki. O, pa, o, i wykręcamy go, pa, jaki, o. Śliczny. Ty, <laughs> trzeba tu chyba porozglądać się coś. Tak mi się wydaje, że... <laughs> Tu chyba jakieś te trafiłem. <laughs> Już na dwa ziarna. O, już można pisać w filmie, że prawdziwki znalazł. A, jest kolejna sztuka, o. Czekała tutaj na mnie. Zobacz, bo o, Ładniusi, o. Zaraz wyciągniemy go, czekaj. O, jaki twardy ty. O. <laughs> Ty, no ładny jest. Będzie dzisiaj co robić, będzie. Śliczna sztuka, podoba mi się. Zaraz zobaczymy, może dalej coś będzie. No. Wybarwiony fest. O, patrz na tego, po, jaka duża czapa. O, pobił wszystkie. O, ale korzeń, powiem ci, miękkawy, ale na suszenie będzie git.
Miękkawy taki.
Po.
No.
Spory. Na rozpłodnienie będzie. No, taki się zbiera. Czekaj, gdzie to drugi był? O, człowieku. To dobra miejscówka, tu trzeba pokręcić się. Bo, o. O, hyc. Tu, tutaj nic nie ma, dobra. Jest kolejny.
Ale może być roboczywy.
No, to się okaże potem, nie? Patrz, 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 patrz. <laughs> Ty, jaki ładny. Pa. <laughs> Czy wczoraj chodziłem tędy? Panie zobaczył. Pa, widzisz? Bierzemy go, wykręcimy zaraz. O, o chyba... O, jaki długi korzeń. <laughs> Chyba braweran wciągał. To jaki korzeń jak stoi, o, jakiś śliczny. Czekaj, o, kolejne dwa. Jest co zbierać, ale nie mam nożyka, to nie będę ryzykował. O, o, zobacz, co tutaj rośnie. Po. Jaki gigantus. <laughs> Gigantus erectus. Po. Tak? Ale tutaj nie, bo mam prawdziwka. O, i to taki sporawy. Zobacz, jaki ładny. O. Jaś pan? Elegancki. No ten to ładny, podoba mi się. I wybarwiony, zobacz. O, i razem z tym pasują do siebie.